Cześć i cześć, to od razu idąc za ciosem chciałbym porozmawiać o dwóch najczęstszych błędach w doborze tematu i kompozycji na zdjęciu. Generalnie cyknąłem na szybko dwa zdjęcia, właściwie nie ruszając się od biurka, i na ich przykładzie postaram się to nieco omówić. Pierwszy to jest zdjęcie mojego biurka w części, której nie widzicie na kadrze. Jak widzicie, jest tutaj niezły bałagan. No i właśnie to jest często też problemem na zdjęciach. Także jest bardzo dużo obiektów, tu jakaś lampa błyskowa, tu jakieś długopisy, tu zegarek, tu coś tam. I po prostu odbiorca tego zdjęcia w ogóle nie wie, na czym powinien skupić uwagę. Czy to jest zdjęcie tej lampy błyskowej może, czy bardziej tych długopisów. Jaki jest tutaj sens za tym zdjęciem ukryty? Więc innymi słowy, błędem fotograficznym jest zbyt duża liczba obiektów na zdjęciu. Dalej, drugim częstym błędem jest tak zwane zwykłe pstryki. To są jakieś złożone ubrania. Nawet powiedzmy, że kompozycyjnie to się spina. Widzimy, że tutaj górna część zdjęcia i boczna idą jakoś tam w jednej trzeciej ekranu, więc jeśli chodzi o kadrowanie, to nawet, nawet bym powiedział, że jest dobrze. Ale co z tego, jak to zdjęcie jest nieciekawe? No jakby nie wiadomo tutaj troszeczkę, o co w nim chodzi, czy to chodzi o to, że fajnie, że jest porządek, czy żona ma ładne spodnie, czy, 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 czy o co chodzi. No widać, że to zdjęcie nie, nie, nie jest zbytnio przemyślane, nikt nie zastanowił się nad nim zbyt długo. No i po prostu, no, no to jest, jest to takie zwykłe zdjęcie, nawet ciężko tutaj o nim coś ciekawego opowiedzieć, na przykład o warunkach, w jakich powstawało, czy coś, no bo, no bo jest to takie zdjęcie, które każdy z nas mógłby bez problemu zrobić i tyle. Tak jako ciekawostkę powiem, że to zdjęcie właśnie robiłem tabletem, właśnie tym, który widzicie, więc dosłownie właściwie każdym sprzętem taki kadr można skomponować. No, no i no nie jest to zbyt, zbyt ciekawe, zbyt pasjonujące i jest to straszną plagą na wszelkiego rodzaju grupach facebookowych. Właśnie te dwa rodzaje zdjęć, czyli zdjęcie no właśnie mało ciekawe oraz zdjęcie, gdzie nie wiadomo, co jest tematem, ponieważ jest zbyt dużo tych obiektów w kadrze. To tyle w takim razie ode mnie. Trzymajcie się cieplutko. I oczywiście zapraszam do subskrypcji oraz lajka pod filmikiem. Hejka!